W poprzednim przepisie pokazałam, jak przyrządzić łodygi buraka liściowego. Teraz przygotujemy blaszki liściowe. Umyte i oddzielone od łodygi kroimy w paski. Na patelnię dodaj dużą łyżkę masła, trzy garście liści boćwiny, trzy cztery szczypty soli i cztery szklanki mleka. Całość duś na małym ogniu, od czasu do czasu mieszając. Do miękkości liści około piętnaście dwadzieścia minut. Im starsze i większe liście, tym dłużej należy je dusić. W stu mililitrach śmietanki słodkiej trzydzieści procent rozprowadź półtorej łyżki mąki pszennej i dodaj do boćwiny, cały czas mieszając. Dolej odrobinę mleka, jeśli wyjdzie za gęste, i dopraw solą, jeśli to konieczne. Podawaj na ciepło jako sos do ziemniaków lub na przykład sos do krokietów z mięsem, czy nawet możesz polać nim pierogi ruskie bądź kluski śląskie. Smacznego!